Dotarliśmy do Miałkówka.
Opuszczonego ośrodka w Miałkówku, znanego jako słynne Okrąglaki. To niezwykłe miejsce powstało w latach 70. XX wieku jako luksusowy kompleks wypoczynkowy dla pracowników żyrardowskich zakładów przemysłu lniarskiego.
Dewastacja taka, że kupa szkła na podłodze leży. Powybijane wszystkie szyby możliwe powybijane. Słuchajcie, co można było zniszczyć, zdewastować, to jest to zniszczone.
Niestety, po upadku zakładów ośrodek stopniowo popadł w ruinę, a dziś jego opustoszałe korytarze kryją tajemnice i budzą niepokój. To, co przyciąga tutaj eksploratorów, to nie tylko architektura, ale i mroczne historie. W jednym z okrąglaków odnaleziono ciało mężczyzny. Makabryczne odkrycie, które jeszcze bardziej owiało miejsce aurą tajemnicy. Przyczyny i okoliczności tej tragedii pozostają niejasne.